Krótki filmik z porównania nowego, nowej wersji osiemset dwanaście, która jest mocniejsza około dziesięć do piętnastu procent. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda w porównaniu, czyli klejenie dibondu z podklejaniem pleksy. Mamy kawałek jeden tutaj pleksa, a tutaj akurat poliwęglan. W tym wypadku to i tak nie ma znaczenia, bardziej chodzi o wciągnięcia i będziemy nakładać klej cienką warstwą, czyli góra pół milimetra grubości kleju. Płytę mam odtłuszczoną. Oczywiście pamiętajcie, zawsze sobie przejeżdżamy tam, gdzie będziemy nakładać klej, żeby troszkę zmatowić. Po przeszlifowaniu, po lekkim zmatowieniu, nawet taką włókninką, papier możemy użyć na przykład dwusetkę czy trzysetkę. Odtłuszczamy dokładnie i to samo bierzemy pleksę lub poliwęglan. I nakładam podkład P dwieście. Pamiętajcie o tym, żeby na pędzelek lub na wacik albo odlewamy sobie do jakiegoś kubeczka, tak jak ja tutaj, albo ewentualnie na zasadzie nalania. Nigdy nie bierzemy na zasadzie włożenia do tego wacika lub pędzelka, ponieważ jest to podkład reaktywny i po jakimś czasie będzie problem z tym, że produkt zaczyna tutaj coś się dziać w środku. Zrobimy sobie takie trzy, o tu cztery na końcu, o właśnie. To samo na poliwęglanie. Ja wezmę tutaj z kubeczka. To samo wykonujemy na dibondzie. No i po wyschnięciu nakładamy klej. Pamiętajcie o tym, aby nie robić bardzo grubej warstwy, tak aby po dociśnięciu nie miała więcej niż półtora do dwa centymetry szerokości.
I teraz nakładamy tu na poliwęglan nowy. Zostawiamy do związania i zobaczymy, jaki efekt. Teraz nasza. No kurczę. No kur... Jest mocniejszy. Kurczę.